Cześć, dzisiaj mamy bardzo ciekawy odcinek, ponieważ chcę Ci pokazać, jak za pomocą telefonu i darmowych funkcji w aplikacji Lightroom robić super zdjęcia. Chcę Ci pokazać, jak zmaksymalizować jakość robionych zdjęć i jak z edycji na telefonie wyciągnąć jak najwięcej ze zdjęcia. I to wszystko za pomocą darmowych funkcji. Także, żeby naprawdę zacząć przygodę z fotografią mobilną, nie potrzebujesz nic innego niż telefon. Zakładam, że jakiś telefon masz. W dzisiejszych czasach naprawdę większość telefonów robi już niesamowicie dobre zdjęcia i niewielu z nas korzysta z pełni potencjału tych zdjęć. Pokażę Ci, jak właśnie skorzystać z pełni potencjału. Także potrzebny Ci jest tylko telefon, trochę czasu, no może kilkanaście minut, żeby obejrzeć ten filmik, no i później troszkę czasu, żeby faktycznie posiedzieć przy telefonie, poeksperymentować w tej aplikacji, pobawić się tym i odkryć, jaki potencjał jest w Twoich zdjęciach. Na końcu odcinka powiem Ci, jak mądrze korzystać z presetów. Presety to są takie jakby filtry do zdjęć. Ja Ci dam kilka presetów w klimacie jesiennym, bo akurat gdy nagrywam, zbliża się jesień, więc myślę, że to akurat w klimacie strzeli. Więc pokażę Ci, skąd je ściągnąć i jak z nich mądrze korzystać, bo samo korzystanie z presetów to nie jest gotowa edycja, ale pomoże Tobie bardzo sprawnie uzyskać bardzo fajny efekt. Więc pokażę Ci, jak to właśnie zrobić na końcu tego odcinka. Ja będę Tobie pokazywał edycję na telefonie iPhone osiem Plus i to, czy używasz iPhone'a jakiegoś, czy jakiegoś telefonu z systemem Android, nie robi naprawdę żadnej różnicy. Debatę na temat tego, które telefony robią najlepsze zdjęcia, zostawiam na kiedy indziej. To nie jest temat na dziś. Musisz ściągnąć aplikację Lightroom, więc zakładam, że potrafisz ściągnąć aplikację albo z App Store'a, albo z Google Play. Gdy masz już Lightrooma na telefonie, to musisz w niego wejść. Ty prawdopodobnie, jeżeli dopiero co zainstalowałeś tą aplikację, to będziesz tu miał pusto, ale na dole widzisz na niebieskim tle są te dwa przyciski i żeby robić jak najlepsze zdjęcia, to warto właśnie tutaj wchodzić w tą opcję po prawej z tym aparatem i za pomocą tej opcji masz dostęp do manualnych ustawień Twojego aparatu. Co to znaczy? To znaczy, że zazwyczaj, jeżeli się robi zdjęcia, no na przykład takim iPhone'em, to on dobiera wszystkie parametry zdjęcia automatycznie. Zobaczmy, jak to wygląda. Wchodzimy w aparat. Widzisz, że nie mam żadnej kontroli nad tym, jaki jest czas naświetlania, jaki jest balans bieli, czyli w jakim kolorze jest to yy, zdjęcie. I zazwyczaj właśnie w ten sposób to wygląda, że aparat w telefonie robi nam zdjęcia automatycznie. My nie musimy myśleć o tym, jak robimy zdjęcia, ale żeby mieć naprawdę jak największą kontrolę nad robionymi zdjęciami, warto robić zdjęcia przez aplikację Lightroom. Więc przypominam, Tutaj na dole ten aparat. Wchodząc w niego, widzisz, że tutaj pojawia nam się pełno cyferek różnych, różne jakieś wartości i co to wszystko znaczy. To po kolei masz kontrolę tutaj S E C jeden przez sto. To znaczy, że czas naświetlania jest jedna setna. O tym, czym jest dokładnie czas naświetlania, tłumaczyłem w innym filmiku, gdzieś tutaj podlinkuję. I jeżeli chcesz taką naprawdę mieć pełną kontrolę nad robionymi zdjęciami, nawet przez telefon, to obejrzyj sobie ten filmik. Dalej widzisz, I S O jest ustawiony na dwa tysiące. I S O to jest takie jakby cyfrowe wzmocnienie sygnału. To znaczy, że jeżeli jest ciemno, to wewnątrz telefonu albo wewnątrz aparatu, bo na aparatach I S O oznacza dokładnie to samo, ten sygnał, czyli te fotony, które padają na matrycę, są po prostu wzmacniane, czyli są jeszcze jaśniejsze niż tak naprawdę są. Przez to jest generowany trochę szum, no i taki ogólny wniosek, I S O powinno być jak najmniejsze, żeby zdjęcie było jak najczystsze, jak najlepszej jakości. Dalej widzisz W B to oznacza white balance, czyli balans bieli. To mówi o tym, jaka ma być kolorystyka w zdjęciu. Można tutaj wejść w to i sobie ustawić na dzień słoneczny, na pochmurny, na żarówkę, na światło LEDowe i tak dalej. A W B znaczy Auto White Balance, czyli automatyczny balans bieli. Dalej mamy ostrość. Możesz ustawić ręcznie, gdzie ma być ostrość na Twoim zdjęciu. No i dalej masz reset ustawień, czyli wszystko wraca do tych początkowych, automatycznych ustawień. Więc robiąc zdjęcia przez aplikację Lightroom, masz dostęp do wszystkich zmiennych wpływające na to, jak wyjdzie Twoje zdjęcie. Jeżeli nie rozumiesz, jak działa czas naświetlania na przykład, albo czym jest przesłona, to na moim kanale znajdziesz filmiki, które tłumaczą te zagadnienia. Ale widzisz, że właśnie wchodząc w Lightrooma, wchodząc w aparat przez Lightrooma, masz dostęp do tych wszystkich funkcji, więc widzisz, że masz jak największą kontrolę nad zdjęciami. Widzisz również, że u góry wyświetla się D N G. To oznacza, że zdjęcie będzie w surowym formacie. Surowy format, tak zwany format R A W, jest formatem, który pozwala Tobie jeszcze bardzo dużo zmienić w postprodukcji, czyli w edycji. Czyli jak zrobisz tu zdjęcie i będziesz je w tej samej aplikacji edytował, to po prostu możesz o wiele więcej z tego zdjęcia zrobić, niż jeżeli byś po prostu robił przez aparat, który masz w telefonie, tak? Tą funkcję aparatu mówię domyślną. Idziemy dalej. Żeby wczytać już zrobione zdjęcie, klikasz ten taki obrazeczek z plusikiem i widzisz, że aplikacja Ciebie pyta, skąd pobrać zdjęcie, from camera roll, czyli rolka aparatu. No i wybierzemy sobie teraz jakieś zdjęcie, które kiedyś zrobiłem. Wybierzemy zdjęcie zrobione telefonem, więc przeskroluję. I wybrałem takie zdjęcie, które zrobiłem kiedyś, kiedyś telefonem. Totalnie nie miałem pojęcia jeszcze, jak się robi zdjęcia, więc jest to takie zdjęcie o automatycznych ustawieniach zrobione właśnie tym telefonem. Na zdjęciu widzimy wielką siklawę w Tatrach. I teraz Ci pokażę, co aplikacja Lightroom Tobie pozwala w ogóle zrobić. Jedźmy po kolei. Tutaj funkcja Selective oznacza, że możesz zakładać tak zwane maski, ale to jest funkcja dostępna tylko w płatnym Lightroomie, więc tego Ci nie będę pokazywał. Cofnijmy to sobie.
Dalej widzisz funkcję crop. Ta funkcja pozwala Tobie przyciąć zdjęcie, czyli możesz sprawić, że będzie mniejsze, większe, możesz obrócić zdjęcie w prawo, w lewo, możesz sprawić, by był inny format i do na przykład Instagrama jest format cztery na pięć. Więc jeżeli edytujesz zdjęcie pod Instagrama, to przytnij właśnie tutaj na dole, widzisz cztery na pięć, klikasz to, możesz jeszcze bardziej przyciąć, ale format już się będzie zgadzał. Dzięki temu będziesz miał po prostu maksymalnie duże zdjęcie, na jakie pozwala Ci właśnie Instagram. Kliknę OK. Przyciąłem zdjęcie, lecimy dalej. Dalej mamy profile kolorystyczne. Tą funkcję pominę, to nie będzie dla Ciebie takie ważne. Dalej mamy funkcję auto, czyli Lightroom nam samemu dobrał jakieś parametry w zdjęciu, żeby zrobić je jeszcze bardziej atrakcyjne. Więc jeżeli nie masz zamiaru bawić się w tą aplikację, to możesz po prostu kliknąć auto, Lightroom zrobi swoje i powinno się trochę polepszyć zdjęcie. Jak przyciśniesz palcem w ekran, to zobaczysz, jak wygląda zdjęcie przed, jak puścisz, to jest po edycji. Więc możesz w każdym momencie edycji zobaczyć, co w sumie zrobiłeś. Nas ustawienia auto nie interesują, więc tutaj u góry klikam cofnięcie i lecimy dalej. Mamy coś takiego jak light, czyli światła. I tu się bardzo dużo ciekawych rzeczy dzieje. Pierwszy suwak znaczy ekspozycję, czyli po prostu całe zdjęcie nam się przyciemnia albo rozjaśnia. Jeżeli dwa razy klikniesz w suwak, to on się wyzeruje znowu. Dalej mamy suwak kontrast, czyli chyba nie muszę tłumaczyć, co oznacza kontrast. Niżej mamy highlights, czyli światła, czyli rozjaśniamy jasne obszary zdjęcia albo przyciemniamy jasne obszary zdjęcia. Klikamy dwa razy, zerujemy. Shadows to są cienie, czyli rozjaśniamy ciemne obszary w zdjęciu albo przyciemniamy ciemne obszary w zdjęciu. I na przykład w tym zdjęciu myślę, że fajnie byłoby rozjaśnić trochę cienie i przyciemnić trochę światła. Wtedy jest więcej widoczne na zdjęciu. Niżej mamy jeszcze whites i blacks, to znaczy, że te najbielsze obszary w zdjęciu można jeszcze bardziej rozjaśnić albo przyciemnić, albo czernie, czyli najciemniejsze obszary w zdjęciu, rozjaśnić albo przyciemnić. Klikam dwa razy i wyzeruję. W tym zdjęciu nie chcę manipulować ani punktami bieli, ani punktami czerni. Dalej widzisz tu u góry curve, czyli krzywa. To jest narzędzie krzywej tonalnej. Jak tu wejdziesz, widzisz mm, takie jakby białą kreskę i to jest właśnie krzywa tonalna. I widzisz na dole, że jest czerwony, zielony i niebieski razem. Dalej tylko czerwony, tylko zielony i tylko niebieski. A tu masz um, jeszcze inny podgląd krzywej tonalnej, gdzie możesz sobie zwiększać, zmniejszać zakresy działania tej krzywej. I pewnie to wszystko brzmi bardzo skomplikowanie. Filmik tłumaczący, jak działa krzywa tonalna, zrobiłem na swoim YouTubie. Jeżeli chcesz, obejrzyj go sobie, tu gdzieś się link pojawi. Pokazywałem to na przykładzie programu Lightroom, czyli na komputerze, ale aplikacja Lightroom ma dokładnie te same funkcje, więc jeżeli chcesz dokładnie zrozumieć, co tu się dzieje, to sobie obejrzyj ten filmik, naprawdę polecam. Możesz działać na sumie trzech kolorów, możesz działać też na każdym z kolorów z osobna.
Tak to będzie wyglądało. Dodajmy tu trochę kontrastu, więc na krzywej tonalnej na sumie trzech kolorów zrobię po prostu coś takiego, co ma troszkę taką figurę, bym powiedział, przypominającą literę S. Tak zostawię. Jak wspomniałem, jak chcesz dokładnie wiedzieć, co tam się dzieje, obejrzyj sobie ten wcześniej wspomniany filmik. Jedziemy dalej. Tu na dole widzisz światła i dalej kolor, czyli tu mamy kontrolę nad kolorami. Jeżeli chcesz szybko przekonwertować zdjęcie do czerni i bieli, to klikasz B W, czyli black and white, i zdjęcie masz w czerni i bieli. Możesz teraz edytować w takim właśnie formacie swoje zdjęcie. Kliknę jeszcze raz, to nam się cofnie i mamy znowu zdjęcie w kolorze. Mm, mamy kontrolę balansu bieli i możemy sobie tutaj wybrać, że będą ustawienia automatyczne, albo będą ustawienia jakieś nasze, albo będą ustawienia tak, jak zrobiono zdjęcie. Miejmy te ustawienia, jak zrobiono zdjęcie. Widzisz, że wszystkie są te wartości tu na zero. I pierwszy suwak mówi o temperaturze zdjęcia, czyli zwiększając temperaturę po prostu wszystko nabiera takiego, bym powiedział, bardziej żółto-pomarańczowego odcienia, zmniejszając oczywiście bardziej niebieski odcień. Klikamy dwa razy i zerujemy. Kolejny suwak widzisz, to jest tinta, czyli odcień. I tak samo suwak w prawo to bardziej się robi różowy, suwak w lewo bardziej zielony. O balansie bieli bardzo podobnie zrobiłem osobny filmik, czyli jeżeli chcesz tak naprawdę zrozumieć, co tam się dzieje, to sobie obejrzyj ten film, który się tu podlinkuje. Niżej widzisz dwa suwaki, Vibrance, Saturation, i to są suwaki, które kontrolują intensywność Twoich kolorów. One się różnią od siebie tym, że Vibrance jest bardziej dedykowane do kolorów skóry i one chronią kolor skóry. To znaczy, że jeżeli masz portret i podciągniesz ten suwak, to wszelkie odcienie żółtego, pomarańczowego i takiego brązu, czyli wszystkie takie odcienie skóry, nie będą tak mocno zwiększane jak wszelkie inne odcienie. A narzędzie Saturation zwiększa tobie wszystkie kolory porówno, nie zwracając uwagi na to, czy tam są kolory skóry, czy nie. Więc jeżeli chcesz zwiększyć nasycenie kolorów w takim zdjęciu krajobrazowym albo w mieście, to możesz się bawić suwakiem saturacji. Na samej górze tutaj widzisz również, że można pobrać, skąd ze zdjęcia będzie brany balans bieli. My uważamy, że ten balans bieli jest dobry, więc tego nie robimy. I widzisz jeszcze coś takiego jak mix. Wchodząc w to, mamy dostęp do tak zwanego panelu H S L. To znaczy, że mamy kontrolę nad Hue, Saturation i Luminance. Hue to jest odcień, czyli jak bardzo jeden kolor wpada w drugi. Saturacja to jest nasycenie koloru, luminacja jest jasność koloru. I widzisz, że aplikacja dzieli nam całe zdjęcie na takich osiem różnych kolorów i w każdym z tych kolorów możemy manipulować właśnie odcieniem, nasyceniem i luminacją. Czyli jeżeli chcemy na przykład, żeby zielony był bardziej żółty, jaśniejszy i mniej intensywny, to wchodzimy po prostu w zieleń, idziemy suwakiem bardziej w żółtą stronę, saturację możemy zwiększyć, luminację możemy zwiększyć, żeby był kolor jaśniejszy. Tak samo to się tyczy wszystkich innych kolorów w Twoim zdjęciu.
I również o panelu H S L jest osobny poradnik, kilkanaście minut, gdzie mówię od A do Z, jak to działa, więc jeżeli chcesz stać się wirtuozem edycji, również polecam Ci obejrzeć sobie ten filmik. W tym zdjęciu nie chcę nic wielce zmieniać, może u góry to niebo jest za niebieskie, więc jestem w niebieskim, zmniejszam saturację i widzisz, że to niebo faktycznie się stało takie bardziej blade, bardziej czarno-białe. Klikam Done, jest to gotowe. Dalej widzisz coś takiego jak efekty. Efekty pozwalają nam nałożyć, jak sama nazwa sugeruje, pewne efekty, ale tyczy się to takiego czegoś jak wyostrzania, dodawania winiety, więc po kolei Ci teraz pokażę, jak to działa. Tekstura zwiększa, tak jak nazwa mówi, teksturę w zdjęciu albo zmniejsza. Klikam dwa razy, żeby wyzerować. Dalej mamy Clarity, czyli to również zwiększy nam taką przejrzystość w zdjęciu. Clarity daje taki efekt trochę ostrości i z tym trzeba uważać, bo bardzo łatwo przesadzić albo z texture, albo z Clarity. W zdjęciach krajobrazowych bardzo mi się podoba, jak są ujemne wartości Clarity i Texture, więc zrobię sobie tutaj troszkę tak na minus. Dehaze to jest takie usuwanie mgły, więc jeżeli zwiększysz dehaze, to się zdjęcie robi takie bardziej ostre, tak jakby powietrze było bardzo czyste. A jak zmniejszysz dehaze, to masz faktycznie takie zamglenie. Więc to może bardzo ciekawie wyglądać właśnie w zdjęciach krajobrazowych. Jak dodasz trochę takiej mgiełki, może to dodać trochę takiej magii. Niżej widzisz winieta, czyli zwiększasz winietę dookoła zdjęcia albo na biało, jak masz białe zdjęcie, ale ciekawie to wygląda w drugą stronę, czyli to się tak przyciemnia po rogach. Jak dodajesz winiety, to też nie przesadzaj, bo bardzo łatwo przesadzić z tym efektem i wtedy to wygląda po prostu słabo. Jak ruszysz suwak winiety, możesz zmienić punkt, gdzie ta winieta ma taki punkt centralny, czyli midpoint. Feather to jest ostrość krawędzi tego efektu. Roundness to jest jak okrągła jest nakładana winieta. Na samym dole masz highlightsy, czyli po prostu zwiększasz znowu światła. Niżej masz grain, czyli dodajesz do zdjęcia ziarno. Jeżeli chcesz dodać takiego starodawnego efektu, to efekt grain może być bardzo ciekawy. Na przykład przy takich nocnych zdjęciach dodasz grainu, to fajnie to potrafi wyglądać. I tak samo jak ruszysz suwak grain, to pozostałe dwa suwaki dotyczące suwaka grain tobie się uaktywniają. Size, czyli wielkość ziaren, i niżej roughness, czyli tak jakby kształt tych ziaren. Na tym zdjęciu to tak bardzo nie widać, ale jak sobie przybliżysz, robisz coś z tym grain, to faktycznie widzisz, że tu się coś dzieje. Zwiększają się te ziarna, zwiększa się roughness, czyli ostrość krawędzi. Dobra, klikamy dwa razy, wyzerowało się. I lecimy dalej. Widzisz, że jest tutaj coś takiego również, co się nazywa split toning i to jest bardzo ciekawy efekt. Za pomocą narzędzia split toning możesz wprowadzić jasne obszary zdjęcia w jakiś kolor, czyli pokolorować po prostu wszystkie jasne obszary i osobno pokolorować wszystkie ciemne obszary.
Również o tym zrobiłem osobny filmik, tu będzie link, ale pokażę Ci bardzo szybko, jak to działa. Możesz wybrać sobie kolor w highlights, czyli w światłach, i zwiększyć intensywność. To znaczy, że wszystkie jasne piksele w Twoim zdjęciu będą teraz zabarwione na ten właśnie kolor. Możesz, wiadomo, zwiększyć intensywność tego efektu, zmniejszyć. Niżej widzisz shadows, czyli cienie, w inny kolor. Powiedzmy, że tutaj zrobimy jakiś niebieski, zwiększamy, um, jak intensywny ma być ten efekt. Na samym dole widzisz balans, czyli ile pikseli jest rozumianych jako światła, ile jako cienie, czyli możesz to przesunąć, czyli więcej pikseli jest rozumiane jako światła, a zmniejszając więcej pikseli rozumiane jako cienie. Mm, to tak, wyzerujemy to sobie, klikamy Done i jedziemy dalej. Widzisz dalej coś takiego jak Detail. To jest bardzo fajne narzędzie do wyostrzania zdjęć i usuwania szumu. Czyli jeżeli chcesz dodać faktycznie takiego efektu ostrości, to zwiększasz wartość na suwaku Sharpening. Jeżeli chcesz zobaczyć, gdzie to wyostrzanie będzie nakładane, to możesz na przykład, mając tutaj palec na suwaku Masking, czyli maskowanie, drugim palcem wcisnąć na ekran i widzisz, wszystko, co się zaznaczyło na biało, będzie teraz wyostrzane. Puszczam, zwiększam wartość masking, klikam jeszcze raz i widzisz, że mniej rzeczy jest zaznaczonych na biało. To znaczy, że maskowanie, czyli to, co będzie faktycznie wyostrzane, zostało jakoś tam ograniczone. Tak samo działa to w suwaku Detail, dodajesz więcej detalu do Twojego maskowania. I tak samo radius, czyli od miejsca, od którego są wyostrzane krawędzie, po prostu się zwiększa średnica albo zmniejsza. Również o wyostrzaniu i usuwaniu szumu, który działa dokładnie tak samo w programie Lightroom, zrobiłem osobny filmik. Tu będzie link. Niżej widzisz redukcję szumu, czyli jeżeli masz zdjęcie zrobione w takich ciemnych warunkach, to po prostu możesz zwiększyć wartość redukcji szumu. I tak samo detal, kontrast. Jak chcesz zobaczyć, jak to wygląda w takiej czerni i bieli, to po prostu trzymając jeden palec na suwaku, drugim wciskasz na zdjęcie i zdjęcie się wyświetla w takim czarno-białym podglądzie, żeby tobie lepiej po prostu uzmysłowić, co się jak zmieniło w zdjęciu. Jak masz zdjęcie tak odpalone jak ja tutaj, to w sumie nic nie widać, dlatego jeżeli robisz już taki podgląd, to sobie powiększ to zdjęcie i jak coś zmniejszasz albo zwiększasz, to wtedy będziesz miał faktycznie taki bardzo, bym powiedział, dobry podgląd tego, co się w Twoim zdjęciu zmieniło. Na samym dole redukcja szumu kolorowego, czyli jeżeli masz takie dziwne zabarwienia na zdjęciu, to jest właśnie szum kolorowy. Możesz za pomocą tych trzech suwaków nad tym zapanować. Dokładnie jak to działa, to jest również zawarte w tym filmiku o usuwaniu szumu i wyostrzaniu w Lightroomie.
Jedziemy dalej. Optyka. Tutaj możesz zapanować nad chromatyczną aberracją i korektą soczewki. To znaczy, że jeżeli masz w swoim aparacie coś takiego jak szeroki kąt fisheye, rybie oko, to to potrafi bardzo zniekształcić rzeczywistość. I za pomocą tego drugiego dzyndzla możesz sobie po prostu zmniejszyć efekt tego soczewkowania, czyli jeżeli masz jakoś dziwnie zniekształcone zdjęcie przez to po prostu jaki masz obiektyw w aparacie, to to pomoże tobie odkształcić to zdjęcie, żeby wyglądało znowu normalnie. Chromatyczna aberracja to są takie dziwne zabarwienia na krawędziach. To również wynika z takiej niedoskonałości w obiektywach, w aparacie. Ale myślę, że jak robisz zdjęcia telefonem, to te dwie wartości w sumie nie będą Cię zbytnio interesowały. Dalej mamy geometrię, czyli jeżeli na przykład robimy zdjęcie budynku od dołu i nie chcemy, żeby to było widoczne, że robimy zdjęcie od dołu, to możemy sobie położenie zdjęcia zmienić. I widzisz, tutaj mamy takie funkcje jak dystorcja, czyli po prostu jak bardzo wypukłe jest zdjęcie. Mamy w pionie, w poziomie zmianę. Mamy również obrót zdjęcia, czyli jeżeli jeszcze chcemy jakoś dociąć to zdjęcie. I widzisz, mamy również wydłużanie, rozszerzanie zdjęcia, skalowanie i przesuwanie po osi X i po osi Y. I na końcu mamy presety, więc teraz Ci powiem, co to jest. To są takie ustawienia, takie filtry, gdzie wszystkie te suwaki, o których Ci powiedziałem, są w jakiś mądry sposób już ustawione, bo ktoś wyedytował zdjęcia w danym klimacie i zapisał te ustawienia i dokładnie te ustawienia możesz sobie na każde inne zdjęcie po prostu skopiować. Pokażę Ci teraz, jak korzystać z presetów. W linku pod tym filmem znajdziesz presety zarówno na komputer, jak i na telefon i P D F-y, w których tłumaczę, jak zainstalować te presety na komputerze i na telefonie i jak z nich mądrze korzystać. Jako że na komputerze jest to dość łatwa sprawa, to nie będę tego tłumaczył tutaj. Dzisiaj skupiamy się na telefonie, więc wytłumaczę Ci jeszcze, jak szybko zainstalować te presety na telefon. Więc jeśli za pomocą tego linku ściągniesz sobie te presety na komputer, to wyślij sobie pliki o końcówce kropka D N G na telefon, albo ściągnij po prostu te presety bezpośrednio telefonem. I wtedy w aplikacji Lightroom musisz wejść w zdjęcia i kliknąć w ten plik w formacie D N G. Ci się wyświetli tu u góry, że to jest zdjęcie w formacie D N G, więc będzie łatwo je znaleźć. Klikamy w nie i widzisz, że wyświetliło nam się ładnie wyedytowane zdjęcie. I teraz chcemy, żeby to zdjęcie było naszym presetem. Więc widzisz tu u góry trzy kropki, klikamy w nie i widzisz coś takiego jak Create Preset, czyli stwórz preset. Klikamy w to I widzisz, że możemy wpisać nazwę presetu. Ja te presety jakoś tam nazywałem Heliosz, o, podkreślnik chyba Autumn i powiedzmy jeden. Więc tak będzie się ten preset nazywał. Możemy stworzyć nową grupę presetów. Tu na dole widzisz User Presets. Ja to dodam do grupy moje presety. I niżej widzisz, które rzeczy z tego zdjęcia mają być zapisane w presecie. Wszystkie te, które są automatycznie zaznaczone, powinny być OK. Klikamy w ten ptaszek u góry i został stworzony preset właśnie z tego zdjęcia. I teraz musimy otworzyć jakieś inne zdjęcie, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa. Więc wracamy tutaj do galerii i otwórzmy jakieś zdjęcie, powiedzmy to tutaj. To jest zdjęcie, które zrobiłem aparatem, wysłałem je sobie na telefon, chcę Ci po prostu pokazać potencjał tego. Więc mamy otwarte zdjęcie, tu na dole mamy wszystkie te rzeczy, o których przed chwilą sobie powiedzieliśmy i na końcu mamy presety. Klikamy w to i widzisz, że wyświetlają Tobie się jakieś takie fabryczne presety, które są dostępne wewnątrz aplikacji. Ale jak klikniesz tu u góry, to rozwinie Ci się menu różnych presetów, które są w aplikacji i na samym dole są user presets albo moje presety, to są grupy, które sam możesz sobie stworzyć, gdzie możesz sobie sam dodać właśnie presety. My klikamy w moje presety i mamy Heliosz Autumn jeden, klikamy w to i mamy wyedytowane zdjęcie. No ale nie wygląda jakoś tak niesamowicie, ponieważ w presecie nie ma zapisanych danych o balansie bieli, o ekspozycji, o wyostrzaniu. Te rzeczy specjalnie nie zawarłem w presetach, bo każdy z nas robi zdjęcia w innych warunkach oświetleniowych i nie zawsze te same ustawienia będą odpowiednie na wszystkie zdjęcia, więc po prostu te wartości ich nie dotykają w presecie, te wartości musisz sobie zawsze sam ustawić. I już wiesz, co to są za wartości. Wchodzimy na przykład w światło, jeżeli zdjęcie jest za ciemne, możemy je po prostu trochę rozjaśnić. I widzisz, że zdjęcie stało się już ciekawsze, ale ma dziwny kolor, więc jedziemy dalej, kolory. I widzisz tutaj te dwa suwaki, balans bieli. I mogę sobie zwiększyć balans bieli, ale na pewno myślę, nie o to nam chodzi. I zmniejszyć. O, i gdzieś tu zaczyna to ciekawie wyglądać. Zobaczymy, czy jak zmienię tinty, coś się fajnie tu zmieni. Myślę, że w ten sposób. I presety mają Ci ułatwić edycję. One nie są pełną edycją, więc jeżeli coś Tobie się w tym zdjęciu nie podoba, to pamiętaj, żeby to poprawić. I na przykład w tym zdjęciu ja bym jeszcze zmniejszył światła i trochę podbił cienie. I w ten sposób nam się bardziej widoczne staje, co się faktycznie dzieje w tym zdjęciu. No i w ten sposób mamy bardzo ładnie wyglądające zdjęcie. Te zielenie są takie żółte, więc już trochę jesiennie. Możemy to jeszcze poprawić, nie za pomocą balansu bieli, ale pamiętaj, tutaj jest ten panel tak zwany H S L, więc wchodząc w zielone odcienie możemy jeszcze bardziej do żółtego zjechać, w żółty możemy jeszcze bardziej do pomarańczowego zjechać, w pomarańczowym jeszcze bardziej do czerwonego i w ten sposób mamy bardzo jesienne kolory.
I przytrzymamy, zobaczymy, tak wyglądało wcześniej zdjęcie, tak wygląda teraz. Więc myślę, że bardzo duża różnica. I tak to wygląda. Chcę, żebyś po prostu wiedział, jaki masz potencjał w telefonie, że wszystkie te narzędzia są dostępne za darmo i naprawdę możesz uzyskać niesamowity efekt ze swoich zdjęć, które robisz nawet telefonem. Żeby Tobie to ułatwić, przygotowałem presety. Miło mi będzie, jak z nich skorzystasz. Link jest pod tym filmikiem. Jeżeli wykorzystasz jakiś preset, pamiętaj, by jeszcze dopieścić zdjęcie, czyli dopasować balans bieli, trochę może dopasować ekspozycję, pobawić się światłami, cieniami, ale ogólny wygląd zdjęcia powinien Tobie już się podobać, jeżeli celujesz właśnie w jesienny klimat. Jeżeli ten filmik Tobie coś dał, to ja się bardzo cieszę. Daj łapkę w górę albo kliknij subskrypcję. Jak klikniesz subskrypcję, zaraz obok masz ten dzwoneczek. Jak go klikniesz, to będziesz miał zawsze powiadomienia, że wydałem nowy filmik, więc zachęcam Cię do zrobienia tego. Ja wiem, że te wszystkie narzędzia w Lightroomie wydają się skomplikowane, ale jeżeli chcesz się czegoś więcej dowiedzieć, to na moim kanale po prostu jest filmik na temat każdego z tych narzędzi, wszystko omówione od A do Z, więc jeżeli chcesz się nauczyć edytować również na telefonie, to te filmiki Tobie się przydadzą, więc zachęcam Cię do oglądania. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, to po prostu zadaj je w komentarzu, a ja bardzo chętnie odpowiem. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że widzimy się za tydzień, bo ja te filmiki robię co tydzień, więc do zobaczenia, na razie i hej!